Nie. Jest trochę inaczej, czyli jednak generalnie nie było tutaj znajdźki, a było po prostu przejście dalej. To w sumie dobrze, że skorzystałem z tego przejścia. No, ktoś tu jest. Snajper? Dokładnie. Pokaż ten karabin snajperski. W co ty celowałeś? Jak tutaj się generalnie celowało? Q? Nie. Na Q robimy obrót. Prawym przyciskiem myszy wyrzuciłem snajperkę. Ja bym ją chciał podnieść jednak mimo wszystko. F, żeby powiększyć idealnie. Jednego sobie wybijemy. Jeszcze ktoś tam biegał. Tam jest jeszcze jeden. Jego mość. No cholera. Zdjęli nas. Czy tam było generalnie więcej snajperów? Nie będę wybijał od razu dołu. Rozejrzymy się po wyższych generalnie partiach zabudowań i może znajdziemy innych snajperów, których wykosimy w pierwszej kolejności. Dopiero później zejdziemy sobie na wyczyszczony teren niżej. Jak on to zrobił? No, teraz udało mi się go obezwładnić. Całe szczęście. Tylko że już wiedzą, gdzie jesteśmy. No dobra, jeden snajper jest tam. Dostał. Całe szczęście. Drugi jest chyba gdzieś tam. No, pięknie. Jakoś się to tam udało. Jeszcze kilku gości mieliśmy na samym dole. Dostał. Dostał. I dostał. No, czyli nie jest najgorzej. Okej. No Fate, co ty robisz? Proszę cię. Wskocz tutaj. Pięknie. <laughs> Tu. I tu. Dobra. Teraz może tak. No cholera jasna. Spróbujmy rozpędzić się mocniej.
No przecież dało się tak przeskakiwać. <laughs> No tragedia, no. A po ścianie jakbym przebiegł? No. Dobra.
Pan Mark Schoner, proszony do kierownika zmiany. Pan Mark Schoner, dziękuję.
Cholera, no nie za dobrze. Spadliśmy. Ale to chyba tak musiało być, bo generalnie wyglądało to na oskryptowaną akcję. No tutaj mamy przycisk. No, rozbroiłem cię dwa razy. Boże, kliknąłem ten prawy przycisk myszy. A, dobra, nie do końca chcę to ze mną współpracować momentami. Musicie wybaczyć mi te wszystkie potknięcia. Staram się jak mogę. No i teraz znowu generalnie nas zabił. Spróbuję sfrizować generalnie grę, czyli użyć osławionego trybu bullet time. Zaraz jak skoczę tutaj generalnie wyżej. O! Karabin w momencie, gdy jest czerwony, muszę nacisnąć prawy przycisk myszy, no ale dokładnie tak robię. Teraz się to udało, ale miałem za mało życia, żeby generalnie oddać serię w gościa, który był przed nami i zginęliśmy. Przepraszam po raz kolejny. Może tym razem. O, pięknie, o to chodziło. Dlaczego nie mogło to wyjść od samego początku? Byłoby o wiele prościej. Jeszcze ktoś z tego co widzę, ale pobawimy się innym rodzajem broni. Tam ktoś jest idealnie. Sfrizujemy sobie trochę time. Czy czas. Pięknie. Kolejny karabin, jak gdyby tak co. Właśnie to jest tutaj też bardzo fajne, że nie ma podanej ilości amunicji w magazynku. Musimy się domyślać, ile tak naprawdę wszyscy tutaj mają. A mają amunicji naprawdę bardzo mało. Bardzo niewiele przy sobie. I to jest też mniej więcej dość realistyczne, bo generalnie nikt nie chodzi z 8 magazynkami przy sobie. No ale my tu gadu gadu, a trzeba generalnie znaleźć jakieś wyjście. Może tam po lewej. Przez tą lożę VIP-owską. Nie no, generalnie tam będzie jakieś biuro, ale mniejsza z tym. O, biegam tutaj jak idiota w sumie. A tutaj? Generalnie tu się to kończyło, tak? No nie, nie ma nic, dobra. Spróbujemy sobie tak więc przeskoczyć przez te regały tutaj. Nie wiem, co mi to kompletnie da. Pewnie nic. No i chciałem tutaj wskoczyć, Fate, a ty po prostu spadłaś z tego. Niedobrze.
Okej. I co mi to teraz dało? Przez okno chyba tam nie przeskoczymy. Tutaj? Tutaj też bez sensu. No dobra, to zejdziemy na sam dół może. Nie ma tutaj jakichś przełączników albo czegoś w tym rodzaju. A może jest tutaj wyjście? Jakiś pokój. No ja tak wparowałem w sumie w tych przeciwników, a nie wiem w sumie, gdzie jest wyjście, tak? Z tego obszaru. Tutaj też zamknięte, jak na złość. Już się upewnię, tak, zamknięte. Kurczę, naprawdę nie wiem, gdzie iść. No tu już byłem. O, jak ja nie mogę, no. Bo bez sensu byłoby się cofać. No nie możemy nawet, dobra. No staram się wykombinować i jakoś tak nie bardzo potrafię, no. A tam generalnie, tam będzie wejście, widzicie to? Czy trzeba jeszcze raz wejść na górę? Wskoczymy tutaj. Teraz na maksa do tyłu i spróbuję zrobić coś tego rodzaju. No jest tutaj znajdźka jeszcze schowana. Bardzo fajnie, że udało się znaleźć chociaż jedną.
Intruz w pobliżu doków załadunkowych. Wszystkie dostępne jednostki. Natychmiast ruszać w tym kierunku.
No i okej, gdzie tym razem jesteśmy? Packing Arena. Czyli co? Tutaj generalnie pakują paczki.
Wedle planów powinno być tu przejście za systemem transportowym.
No dokładnie, ładownia jakaś. Wbijamy do biura. Albo i nie wbijamy do biura. No fate. Co jest? Te drzwi są zamknięte, tak? No to po co ja się tutaj miałem dostać? Bez sensu. A na dole?
No tutaj też nic nie ma. Jeszcze podejdziemy bliżej do ogrodzenia. No nie można się przez nie również przedostać. Pozostaje sprawdzić tylko te skrzydło. No i tutaj jest oczywiście ogrodzenie, przez które przeskoczyliśmy.
Pośpiesz się, bo cię znajdą, Faith.
Pośpiesz się, bo cię znajdą. No miejmy nadzieję, żeby nas nie znaleźli. Generalnie rozkład tych pomieszczeń jest strasznie frustrujący. Nie wiem absolutnie, gdzie mam tutaj się udać, żeby generalnie wyjść stąd. Strasznie błądzę. Tutaj wyżej dam radę? Nie damy pewnie, oczywiście. Po wózku widłowym. Wózek widłowy może tutaj. Teraz może wyżej. I proponuję może tam. Dobra. Udało się jeszcze wyżej nawet wejść. No i tu. Dobra. Tylko nie spaść. Dobra, okej, udało się. Tutaj, tutaj. Nie, tam nie przejdziemy dalej jednak. Ale tutaj jest wejście. No i idealnie. Czyli dostaliśmy się jednak do biura. Jak widzicie, to są te same drzwi, przez które chcieliśmy pierwotnie przejść. Główny włącznik pasa transmisyjnego. Tutaj, pięknie. Czyli teraz paczki powinny kursować. Idealnie. Wskakujemy i jedziemy.
Nieautoryzowane włączenie prądu na terenie fabryki. Jednostka druga i ósma natychmiast
Chyba zbliżasz się do centrali PK.
No to jest też strasznie idiotyczne, po co ja tutaj wskoczyłem w ogóle. Tędy.
To chyba pod tobą.
To chyba pod tobą. No to spróbujemy się tam dostać, jak to jest pode mną. Nasz cel. Jak ja mam stąd zeskoczyć? Tutaj generalnie może... Nie, nie da rady jednak. Jakby się odbić. Ała. Tak, dokładnie o to mi Fate chodziło. Jeszcze raz. Biegniemy, spacja, Q i gleba. Tak, idealnie. A, to jest strasznie frustrujące. Dlaczego ona tam nie chce już wskoczyć znowu? Jeśli zrobiłbym to tak? Dobra, udało się trochę to oszukać.
A co mi daje to, że ja tutaj wskoczyłem? Drabina. No jasne, że drabina. Niech będzie tutaj. I kolejną drabinę, no super. Dobra, i teraz generalnie chyba tam. Też będzie nieco kłopotliwe. Damy radę? Daliśmy radę. Super. Kolejne ogrodzenie. Stop. Przy okazji macie po japońsku. Hey man, hey, I know, I just don't really give a shit anymore. That asshole. <laughs> Całkiem fajny e-mail poradzi tutaj być zapisany. Dobra, nie będę całego oczywiście czytał, bo zanudziłbym was na śmierć. A tutaj mamy oczywiście kolejny przełącznik do sterowania windą towarową, która właśnie nam spieprzyła do góry. Ja nie wiem, czy tak do końca miało być. Chyba tak. A fajnie jakby w sumie zjeżdżała niżej i wyżej. To coś by z tego mogło być ciekawego. No ale chyba nie zjedzie niżej. No pewnie, że nie. Będziemy my musieli się udać wyżej generalnie do niej. I zrobię to chyba po tych półkach. Jakby to tutaj... No Fate, podskocz tam wyżej. Dasz radę? Nie dasz rady. No to lipa trochę. A tędy? Też nie. Skubana. Ale tu już widzę rynny. To może po tych rynnach damy radę. O, idealnie. Tylko trochę późno się podświetliły na czerwono. Już tak na czuja musiałem po prostu wiedzieć, że to są te rynny. I co mi to teraz dało, że ja jestem tu? No, czekajcie, mogę się rozejrzeć? Nie mogę się porozglądać. To też nie za bardzo fajnie. Bo nie wiem, gdzie skoczę po prostu. Tam na pewno nie dolecimy przed sobą w te miejsce. Czyli będzie strasznie idiotyczny patent. Że wiecie, spróbuję, ale nic z tego raczej nie będzie. No nie, bez sensu. Tak jak mówiłem. Chyba że trzeba zrobić coś innego. W momencie, kiedy my opuszczamy Aha, nie możemy tego już opuścić. Czyli dobra, okej. No bo myślałem, że w momencie, kiedy zjedzie ta winda najniżej, my ją szybko włączymy i spróbujemy po tych rynnach jakoś się tam przedostać, ale jeśli tak się nie da, no to okej. Trzeba po prostu wymyślić coś innego. Z tej rynny w lewo da się przeskoczyć. Da się przeskoczyć, ale zjedziemy stamtąd, z tego co widzę. I w ogóle wspiąłem się na drzwi. Nie wiem, jak to jest możliwe. Dobra. <laughs> Trzeba wykombinować coś mądrego. A tutaj po środku... O, tutaj po środku był szyb wentylacyjny, ale ze mnie idiota. Ale ze mnie kretyn. Prosiłbym naprawdę o brak komentarzy w tej sprawie. Nie widziałem po prostu tego. Okej, tu nic nie ma. Biegniemy do końca. Wszędzie są loga tej firmy, tej korporacji. I kolejna cutscenka. Jedna chyba z ostatnich już. Wydaje mi się, że jesteśmy już całkiem daleko.
Bingo. Znalazłam główny ośrodek nerwowy firmy. Może to jakiś pokój szkoleń. Drake?
Czego oni ich uczą? Jest jeszcze coś, czego nie zdążyli opodatkować, nie wiem, zakazać? Jest jeszcze coś?
My. Merk, łap za spluwę.
Wiesz, że zawsze mam ją pod ręką, a co?
To szkolenie, Merk. Ten projekt IKAR. Pirandello Kruger nie mieli pomagać policji. Szkolą ich specjalnie, na nas, żeby dorwać sprinterów. Wszystko okej na górze?
Cicho jak w grobie, tylko ja, ptaki i najlepszy sprzęt do nasłuchu, jaki można kupić na czarnym rynku.
To on.
On?
Koleś, którego widziałam w molu. Widziałam go przez kamerę. Na pokładzie łodzi w doku.
Słuchaj, Faith, dość już działałaś. Teraz siedzisz w paszczy lwa, więc proszę, zabieraj się stamtąd. Radio się rozhuśtało, namierzyli cię, zjeżdżaj stamtąd.
O cholera.
No i super, czyli generalnie fabuła pognała troszkę naprzód. Dowiedzieliśmy się, czym tak naprawdę był projekt IKAR i w ogóle nikt się nie domyślał, że generalnie osoby, które non-stop nas atakowały, po prostu były wyszkolone do tego, żeby nas atakować. To było strasznie idiotyczne ze strony Faith, co ona po prostu znalazła tutaj. No już przynajmniej wiedzą, która firma za tym stoi i tak dalej. Na razie to były tylko domysły.
Z ich strony. No i cóż, udało się. O wow. A ci goście są naprawdę nieźli. Generalnie biegają za nami po dachach. Tak więc wow. Coś w rodzaju też takich sprinterów. Nieźle wyskilowani są. Lepiej się nie będę odwracał za siebie. Jeszcze dostanę po łbie i mnie złapią. Winda, da radę. O, szybko, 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 szybko. O, dobra, chyba daliśmy radę. Już myślałem, że się z nim zamknę w windzie. To nie byłoby zbyt fajne. Strasznie pokraczne kostiumy mają. Ciekawe, dlaczego nie mogą działać tak jak sprinterzy w takich luźnych, fajnych ciuchach, a nie no, są w jakichś takich gumowych kostiumach. No, idiotycznie to wygląda, ale dobra. Biegniemy dalej. Okej. Już chyba ktoś w nas strzelał. No, Faith. Proszę cię. Zablokowałem się o tą szybę. Teraz tutaj. I do góry. Bo na dół nie za bardzo się tam dało z tego, co widziałem. Dobra, lejemy już tych gliniarzy. Biegniemy.
Nie rób dymu, po prostu zmiataj stamtąd.
Szkoda tracić właśnie czas. Tak jak tutaj wspomniał nasz informator, mam nie robić dymu.
Przed nami są jakieś tory. Może to droga wyjścia.
I to jest w sumie dobra rada. Zmykamy czym prędzej. Teraz tu damy radę, nie damy rady.
Postanowiłaś pytać ich o drogę? Spadaj stamtąd.
Okej. Co mnie zabiło w tym momencie? Wytłumaczcie mi to. Przecież wszystko się udało, tak? Wylądowałem całkiem ładnie i zgrabnie. Teraz spróbuję to powtórzyć. Pyk. No i co mnie zabiło wcześniej?
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
Zrobiłem dokładnie to samo. Masakra troszkę. Dobra. I tam widzę kolejną rampę. O cholera, i tu jest pociąg. Dame, mieliśmy chyba na nim wylądować. A ja przez niego przeleciałem. Dobra, czyli to też jest do poprawy. Przeskoczymy jeszcze raz. Pyk, jesteśmy.
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
No zła okazja mała. No, kwestia tego, że nie czytam dialogów. Dobra, czyli mieliśmy faktycznie wskoczyć tutaj. Ale na pociąg, kurczę, raz nad nim przeleciałem, a teraz miałem znowu zbyt małą prędkość, żeby wylądować dalej, bo wylądowałem przed nim. Czyli raz jestem za nim, raz jestem przed nim. Może tym razem się uda idealnie.
Jesteś przy torach? No to złap okazję, mała.
Tak, złapiemy okazję spokojnie. Biegnę, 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 hops. No, w miarę się udało.
Ładna robota. Spróbuję puścić informację w sieć, ostrzec sprinterów przed Ikarem.
Tak zrób. Znajdź mi najszybszą drogę do Patnego.
No i kolejna cutscenka. Faith sobie popyla oczywiście. Zobaczymy, co tym razem się stanie.
Tak jak mówiłem, fabuła nie jest jakoś specjalnie wymyślna, a cała ta incepcja generalnie, że niby nie wiedzą, kto ich ściga i tak dalej, na sam koniec dowiadują się, że są specjalnie szkoleni w jakiejś firmie, no to też takie dość tanie.
Mała, tylko nie wparuj tam jak torpeda.
Jestem pewna, że to on zabił chłopa.
Może być gorąco. Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą.
Tak, tylko na cholerę my się pakujemy znowu na jakiś statek.
Musisz się jakoś wślizgnąć niezauważona.
No dobra, nieważne. Może ja znowu przeoczyłem jakieś dialogi. Okej, to teraz tu. Może tutaj. I może tu.
Chyba pora przejechać.
No, trochę przegiąłem. Nie, za wysoko po prostu byliśmy. Zaraz to sobie jeszcze raz na spokojnie ogarnę. Dobra, jestem tutaj. Hops, i jestem tu. I teraz jakby tam ładniej i zgrabnie wylądować. Może w ten sposób. A, czyli też się zabiłem. Okej, czym prędzej zeskoczymy sobie niżej. Trzeba znaleźć oczywiście jakieś przejście, które pozwoli nam wbić się na ten statek, na ten cały Titanic, który tam sobie odpływa chyba. On jest w jakichś dokach na razie zacumowany. No i zobaczymy. A fajnie by się w sumie tam przedostać. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. No Boże, zabiłaś się z takiej wysokości, Faith. Bez przesady. Tak więc ogarniemy to sobie jeszcze raz. Ślizg. Skoczymy tu. Podbiegniemy tu. Pięknie. Teraz tutaj. Spróbujmy tu i na spokojnie tu. I się opuścić. Pięknie, super, naprawdę. Jakoś to wyszło. Jesteśmy na dole. No i teraz tylko dostać się do statku. Albo ciężarówki? Sprytny patent. To nas chyba zawiozą na ten statek nawet.
Co się znajduje na tym statku?
Cholera wie. Być może amunicja, a może ma to coś wspólnego z projektem Ikar. Kieruj się prosto na pokład, skoro tam widziałaś tego gościa. Jak już go znajdziesz, spadaj czym prędzej. Sporo się tam kręci niebieskich, więc walka cię nie ominie.
Okej, będziemy mieli generalnie przejebane, jak znajdziemy się na pokładzie.
Proces Kate Connors powinien się odbyć w ciągu najbliższych godzin. Jak zwykle City iTunes poda wynik jako pierwsza, natychmiast po ogłoszeniu wyroku.
No, już możemy wyjść, czy nie bardzo? Chyba nie.
Czekajcie, jak szybko poruszam myszką, widzę, co jest po prostu za tymi drzwiami. Nie wiem, czy macie ten sam bug. No, kilka razy się pojawia generalnie obiekt. Tam będzie jakiś korytarz. Chyba. Tak mniemam, tak się domyślam. Bo może zaraz załaduje się inna lokacja. Nie, tam na bank jest. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.